Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w nowym vlogu, we vlogu chorobowym. Słuchajcie, dopadło i mnie. Znaczy nie jestem jakoś obłożnie chora, ale jestem przeziębiona, boli mnie gardło, boli mnie głowa, mam katar i ogólnie takie rozbicie. Więc dzisiaj tak domowo, chociaż i tak muszę z domu wychodzić, muszę załatwić kilka spraw. <coughs> Ale serdecznie Was zapraszam na ten dzionek. Mamy poranek, ja byłam na szybkich takich zakupach, dlatego że to gardło mnie boli i tak powiem Wam średnio jakoś tak z jedzeniem, więc e, naszła mnie ochota, żeby zrobić dzisiaj zupę e, krem, zupę krem z brokułów. No i e, brakowało mi kilku składników, więc po nie poszłam. Kupiłam też chlebek. Wzięłam też taki, e, taki żur, bo mam ochotę na żurek, ale to go jak zjemy ten, e, tą brokułową, pewnie jutro ją zjemy, dzisiaj ugotuję tak na dwa dni, to potem zrobię żurek właśnie, bo też mam ochotę, a zima do nas przyszła, słuchajcie, no niby nie ma jakichś mrozów, ale śniegu napadało nam dzisiaj tak, że po prostu dawno tak nie było. Kupiłam mrożone brokuły, dwie paczki do tej zupy, dlatego że takiego świeżego nie było. Byłam w dwóch sklepach, nie było. <clears throat> Marchewka. Eee, kupiłam jeszcze takie pikantne ogóreczki, bardzo je lubimy. I ziemniaczków kilka do zupy, także, także to wszystko. No poszłam po to w sumie tak pod tą zupę, na takie brak, brakujące rzeczy. No i tak to, a teraz robię sobie kawkę. Eee, i, I jeszcze nie jestem obłożnie chora, bo mogę wypić kawę, słuchajcie. <laughs> Bo jak jestem tak już mega chora, to już mi kawa nie wchodzi. Ale wypiję kawę, zagrzeję się, bo zmarzłam, bo powiem Wam, że jest minus jeden tylko, ale yy, już nie ma takich mrozów, ale bardzo pada mocno śnieg i taki ten śnieg pada mokry i bardzo wieje, przez co wydaje się dużo zimniej. Trzeba iść w kapturze, bo normalnie tak ten śnieg kotłuje, że człowiek jest cały mokry, twarz cała mokra, wszystko. Normalnie taki mokry ten śnieg okropnie jest, jest nieprzyjemnie. I powiem Wam, że planuję zrobić tą zupkę. Mam swój wywar z imbiru już przygotowany, też będę dzisiaj piła na to gardło, bo on mi zawsze pomaga.
A później muszę iść załatwić jedną sprawę. W ogóle muszę dzisiaj załatwić dwie sprawy i mam nadzieję, że mi się uda je załatwić tak, wiecie, telefonicznie i internetowo. Natomiast trzecią muszę iść po prostu do sklepu, bo potrzebuję iść do Rossmanna, słuchajcie. I normalnie bym oczywiście nie szła do niego, bo w chorobie to mi się nie chce chodzić po sklepach. I miałam iść, nawet taki był zamysł, do manufaktury. I miałam jeszcze pochodzić po sklepach, coś tam popatrzeć też na dzień babci, na dzień dziadka, dzieciakom, ale e, no tak się słabo czuję, że nie chce mi się chodzić po tych sklepach i też e, no pogoda jest jaka jest, nie chcę się doprawić, więc odpuszczam dzisiaj zakupy. Idę do Rossmanna, takiego bliższego, yy, który mam bliżej domu, dlatego że muszę iść wywołać jedno zdjęcie. Staś potrzebuje mieć wywołane jedno zdjęcie i wiecie, w Rossmannie są te maszyny do wywoływania zdjęć i właśnie po to idę, tylko po to tak naprawdę. No już jak tam będę, pewnie coś tam sobie obejrzę w tym Rossmannie. Potrzebuję też jedną rzecz, właśnie muszę poszukać na stronie Rossmanna, po-, popatrzeć, poczytać, bo chciałam, nie mam pudru, potrzebuję puder transparentny, nie transparentny, mineralny. Mam podkład, ale nie mam pudru i chciałam puder sam kupić, ale w kamieniu, bo jakoś powiem Wam, że te sypkie mi nie podchodzą produkty. I może jakiś tam w dobrej cenie, niedrogi mi się uda wyhaczyć w tym Rossmannie, zobaczę. Mam na oku fajny, ale no drogi już takiej, wiecie, lepszej marki, nie drogeryjny. Ale no nie, nie chcę takiego drogiego kupować, chciałam coś tańszego, więc muszę rozejrzeć się właśnie w tym Rossmannie. Ale to pójdę dopiero później, <clears throat> po południu, już przed samym wyjściem po Julcia do przedszkola, żeby po, po tym Rossmannie po prostu pójść po niego do przedszkola, bo ja nie chcę tyle razy wychodzić z domu po prostu, bo, no bo jestem chora i nie chcę się jeszcze bardziej doprawić, więc nie chcę się ubierać w tej, we w te chodzić, wiecie, tu wejść gorąco, tu na zimno wyjść i wiadomo. Będę też sobie robiła aspirynkę potem, może trochę się zagrzeję pod kocykiem, no zobaczę, jak mi pójdzie tutaj z robotą, no i tak to. Także zapraszam Was na wspólny dzień i gotowanie razem zupy. Moi drodzy, moi drodzy, już mnie tak morzyło, <clears throat> jak wypiłam tą kawę, już mnie takie słabości brały, no bo to przeziębienie daje w kość, ale mówię nie. Mam tyle rzeczy do zrobienia, że po prostu nie mogę się poddać i wejść do łóżka, więc wzięłam się, chwilę usiadłam przy toaletce, mówię tak, troszkę sobie dodam energii i będę działać. Zrobiłam już pranie, <clears throat> rozwiesiłam je, nastawiłam zupkę, zaraz będę dalej ją robić, więc pójdziemy sobie do kuchni.
Ale przyszłam sobie ogarnąć brwi i użyłam pierwszy raz tej nowej pensety, którą ostatnio kupiłam. I powiem Wam, że fajna jest. Tak się zastanawiałam, jak ona będzie działała, bo to taką najtańszą wybrałam. Były różne przedziały cenowe, że tak powiem. Ale stwierdziłam, że penseta to penseta, ma działać. Raczej działa tak samo każda. A po co płacić o dwadzieścia złotych drożej, czy nawet więcej? Jak można wziąć najtańszą? Ładnie wygląda, jest różowiutka, ale działa pięknie, chwyta włoski, bo ta moja stara już nie bardzo i już się tak nią męczyłam. Natomiast ta pięknie chwyta, zrobiłam sobie brwi i nałożę sobie krem B B. Mam na wykończeniu ten <clears throat> z A A. On jest fajny, nawilżający, ale niestety ja się po nim świecę. Trochę jest taki za tłusty dla mnie. I, i tak to, ale najpierw sobie nałożę, słuchajcie, bazę. Może ona mnie troszkę tak ożywi, rozświetli. Mam taką bazę, której jeszcze nie używałam, z Bielendy. Bazę pod makijaż i słuchajcie, ja nie zamierzam się jakoś malować, tylko chcę ten krem B B nałożyć. Oczu nie będę malować ani nic, bo mi, wiecie, łzawią. Ale tą bazę jestem ciekawa, jest to baza nawilżająca. Ja jej nie kupowałam sobie, ja ją dostałam w gratisie do czegoś tam, nie pamiętam do czego. I właśnie stwierdziłam, że trzeba ją wykorzystać, bo mam na oku jedną bazę, którą chcę zakupić, ale u mnie najpierw ten trzeba też wykorzystać, więc zobaczymy, jak ona się sprawdzi. Mam tu lusterko, będę trochę podglądać. No, jest taka przyjemnie nawilżająca, już to czuję. Bardzo takie fajne uczucie nawilżenia, takie chłodzące, świeże, takie odświeżające właśnie. Naprawdę przyjemna jest. I tak to chcę wykorzystać, już wykończyć, zdenkować po prostu ten krem B B, bo więcej chyba go nie będę kupować, bo on jest dla mnie za tłusty. Eee, a ja jednak potrzebuję używać produktów bezolejowych, jeśli chodzi o podkłady, kremy B B i tego typu rzeczy. I mam pewne przemyślenia na ten temat na osobny film, więc niedługo go nagram, bo chyba znalazłam odpowiedni dla siebie produkt. Niestety taki z wyższej półki, ale jeszcze będę sprawdzać i testować taki z niższej półki, ponoć dobry. Więc zobaczymy. Jak już wypróbuję, to nagram ten film.
Ja sobie <clears throat> beauty blenderkiem takim nałożę. Znaczy to nie jest prawdziwy beauty blender, ale, ale wiecie o co chodzi, nie? Po prostu jak ta twarz będzie taka, wiecie, nawilżona i lepiej wyglądająca, to ja liczę na to, że będę się też lepiej czuła po prostu. Yy, może nie to, że lepiej czuła, ale w tej chorobie będę miała więcej energii. O to chodzi. Bo ja wiem, że czasem trzeba chorobę wyleżeć po prostu i się wygrzać, ale ja mam za dużo rzeczy <laughs> dzisiaj do zrobienia. I plan mam taki, że wieczorem się położę, wezmę sobie aspirynkę tak jak wczoraj, bo wczoraj, powiem Wam, wzięłam na noc aspirynę. Bałam się, że się po niej nie obudzę dzisiaj na budzik, wiecie, o to chodzi. Ale spało, ale się obudziłam na szczęście, nie zaspałam, ale spało mi się po niej, powiem Wam, całkiem przyjemnie. I dzisiaj też sobie wezmę. Takie trochę zimne poty mnie wylewały, ale nie jakoś bardzo mocno. Więc zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj też planuję ją wziąć. Za chwilę zagrzeję sobie mój imbirek i wypiję. Potem sobie wypiję pokrzywę. A właśnie na noc. No i wezmę oczywiście witaminy i to wszystko. A na noc sobie tą aspirynkę zapodam. I może jakoś stanę na nogi, słuchajcie. No nie ma czasu teraz na chorowanie. <clears throat> Najważniejsze jest to, że nie jest gorzej, bo ja wczoraj już sobie wieczorem wypiłam ten mój imbirek, wzięłam aspirynę, no i powiem Wam, że nie ozdrowiałam jeszcze oczywiście, ale na pewno nie jest gorzej. No i widzicie, ja bardzo się <coughs> po tym kremie B B świecę. I jeszcze jak go ponoszę, to wiecie, strefa T zaczyna bardzo świecić i tego nie lubię. <clears throat> On jest fajny, nawilżający, taki przyjemny, ale niestety no jest tłusty, no co tu dużo mówić. I powoduje bardzo później też takie e, świecenie.
Gdyby nie to, to byłby naprawdę super, bo jest w dobrej cenie. Jest przyjemny taki właśnie, mm, dobrze się rozprowadza i wszystko, ale no, no nie do końca to jest to, czego ja chcę. Ale znalazłam coś, po czym się nie świecę i bardzo się cieszę. Także będziemy to dalej testować, bo na razie dopiero raz użyłam i jakby wiecie. Dobra, ogarnięte. Nic więcej nie nakładam, bo mówię, no oczy mi łzawią wszystko. Jeszcze nie zdękowałam go, jeszcze tam jest, więc w najbliższych dniach pewnie go, wiecie, wykończę. Natomiast e, idę teraz e, troszkę tam, wiecie, trochę się podreperowałam, idę teraz e, robić dalej tą zupę. No dobrze, mamy zupkę, <clears throat> się gotuje, wszystko zaparowało, nie widać, ale mamy tam tak, marchewkę, ziemniaczki, cebulkę, czosnek i <clears throat> mięsko, skrzydełka. Słuchajcie, są dwie zupy, <clears throat> które ja gotuję tylko na skrzydełkach, lubię po prostu tylko je na skrzydełkach. Jest to właśnie brokułowa i krupnik. <clears throat> Kurczę.
Moi drodzy, moja zupa się ugotowała i jak ona się gotowała, to ja już w międzyczasie ogarnęłam sobie coś tam na komputerze, zrobiłam. Załatwiałam jedną sprawę online, więc jestem krok do przodu. Cały czas mi się ciężko mówi, mam taką kluchę w gardle, ale zupka jest. Proszę bardzo, zieloniutka, zmiksowana. Taka lekka dzisiaj. Nic do niej nie dodaję, bo nie mam ochoty. Dzisiaj będę chyba się cały dzień żywić tą zupą, żeby mi tam łagodziła to gardło, bo naprawdę nie mam na nic innego ochoty. Także biorę się za jedzenie, póki jest gorąca. Wróciłam z Rossmanna <clears throat> i z przedszkola. Czekajcie, poka- pokażę Wam, co, <clears throat> po co poszłam tego Rossmanna. Przede wszystkim poszłam po wywołanie zdjęć i udało się. Także super. Ale zmarzłam. Kurczę, niby nie jest zimno, bo jest tylko minus jeden, ale tak wieje i taka jest zamieć, bo strasznie taki mokry śnieg pada i jak ten wiatr wieje, to on tak mocno po prostu leci. I jeszcze <clears throat> z trawników, jak le-, le-, leży na ziemi ten śnieg, to tak podwiewa i to wszystko w powietrze leci. To jest tak nieprzyjemnie, że po prostu szok. I przede wszystkim tak bardzo mokro, bo, bo jest taki mokry ten śnieg.
No ale dobra, nieważne. Co kupiłam? Kupiłam, słuchajcie, <clears throat> rumianek, dlatego że wyczytałam dzisiaj, że rumianek działa przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie i dobrze działa na ból gardła. A ja mam kluchę w gardle i mnie trochę boli, więc stwierdziłam, że kupię sobie ten rumianek i zobaczymy. Ja różne ziółka piję, mieszanki ziół, piję też czystek czasem, piję pokrzywę, piję miętę, melisę e, i piję swój tam taki wywar z imbiru, który sobie sama przygotowuję, ale rumianku jakoś nie piję. Mam nadzieję, że mi będzie smakował. E, Jak mi będzie smakował, to może zacznę sobie tak regularnie pić, żeby właśnie tak na odporność bardziej działał. Kupiłam sobie, słuchajcie, dwa wałki samoprzylepne do włosów, bo czasem potrzebuję. Zobaczę, czy będę umiała się tym posługiwać. Ważne, że są samoprzylepne, o to chodziło. No i kupiłam ten puder. Ja się naczytałam o różnych rzeczach. Zależało mi na pudrze mineralnym. I mam, wiecie, że jestem fanką tego pudru z, o Boże, La Roche-Posay, ale on mi się kończy i, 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 i mam też inny jeszcze, ale mam podkład mineralny, a chciałam puder taki na wykończenie, bo nie mam żadnego. Znaczy mam końcówkę tego sypkiego z Annabelle, ale tak jak Wam mówiłam, wykończę go, ale nie jestem fanką sypkich produktów, wolę te w kamieniu. I wzięłam ten z Eveline. <clears throat> Jestem chyba jedyną osobą, <laughs> która go jeszcze nie używała, bo powiem Wam, że ja do tej pory jakoś nie byłam fanką Eveline. No są te produkty, bo są, ale one mnie nie zachwycają. I e, no wszyscy tak zachwalają tą kolorówkę. Ja nie używałam kolorówki z Eveline nigdy jakoś. E, I, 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 i zobaczymy. Zobaczymy, jak on mi się sprawdzi. Wzięłam go na spróbowanie. On normalnie kosztuje chyba trzydzieści sześć złotych, czy coś takiego, czy trzydzieści siedem, ale był dzisiaj na promocji. Kupiłam go za osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jakoś tak, no osiemnaście dziewiętnaście złotych, za połowę ceny praktycznie, więc, yy, więc yy, go wzięłam, bo ma bardzo dobre opinie. Najważniejsze jest to, że jest mineralny, bo ja innych zwykłych nie biorę, tylko mineralne.
I wzięłam, słuchajcie, coś, co będę testować. Nigdy y, nie używałam samoopalaczy, bo nie lubię sztucznego efektu, bo nie lubię, mm, nie lubię mm, plam. Boję się, że mi się zrobią plamy. Natomiast naczytałam się pozytywnych opinii i, i, i słyszałam też, że jest taki pielęgnacyjny samoopalacz do twarzy i ciała. I wygląda on tak. Nigdy go nie miałam. Znaczy, ja w ogóle nie miałam <laughs> żadnych opalaczy, nie mam doświadczenia. Więc zobaczymy, czy on się sprawdzi, czy ja będę umiała się nim posługiwać. Wzięłam na spróbowanie, bo właśnie ostatnio tak mi się rzucił w oczy w internetach i był dzisiaj też na promocji, więc tylko dlatego go wzięłam, że był na promocji, bo ja go chciałam kupić, ale nie wiedziałam, jaką ma cenę. Jak stwierdziłam, że będzie za drogi, to go nie kupię, ale był w dobrej cenie, bo chyba też jakoś za osiemnaście złotych, więc zobaczymy. Jak już potestuję, jakiś czas poużywam i będzie się sprawdzał, to Wam dam znać. Oczywiście jak się nie będzie sprawdzał, to też dam Wam znać, więc, więc to tyle. Takie moje mini zakupy, zdjęcia wywołane, to było najważniejsze i rumianek, a reszta to taki dodatek. Nie no, na ten puder trochę po, jakby, no nie to, że polowałam, ale chciałam go kupić, bo właśnie nie mam już, a, a zależało mi, więc, więc tyle. Fajne, że wszystko było w promocji, więc za połowę ceny kupione zarówno i to, puder, jak i to, więc naprawdę rewelacja.
No dobrze, czas na suplementy. Witamina C, magnez i tutaj jest e, morwa biała. Mm, nie biorę wszystkich dzisiaj suplementów, dlatego że jak jestem chora, to biorę te tylko takie, które uważam za najpotrzebniejsze. Mm, wzięłam już witaminę D, dlatego że witaminę D mam w kropelkach, mm, a nie biorę takich tam jeszcze swoich trzech innych suplementów teraz, bo biorę je po prostu jak jestem zdrowa, bo ciężko mi się przełyka te tabletki, a te są wielkie, o ile tą jeszcze się łatwo połyka, tak ten magnez jest taki oporny, nie lubię takich dużych tabletek, bo mam problem z połknięciem. I zaparzyłam sobie ten rumianek, więc będę teraz go piła.
My już po jedzonku zrobiliśmy sobie z Julciem budyń. <laughs> Mam fazę na budyń ogólnie, ale też ze względu na to moje gardło, że nic tak nie mogę za bardzo jeść. Zobaczcie, tutaj Ramonka sobie już przysypia.
A chciałam Wam coś powiedzieć. Mówiłam Wam ostatnio, że nie mogę używać właśnie kremów B B i podkładów, bo wywala mi takie gule. No i zobaczcie, dzisiaj użyłam tego podkładu z A A i o ile on jest fajny, bo taki nawilżający i to wszystko ładnie jakby wchłania się w skórę, rozprowadza i wszystko jest ładnie, pięknie, tak to, że jest tłusty właśnie, no to moja skóra tego nie toleruje. I tu już rośnie gula. No po prostu masakra, idę zaraz go zmyć z twarzy. Powiem Wam, że brak mi słów, dlatego ja używam cały czas, znaczy cały czas, ja na co dzień się nie maluję, ale jak już się maluję, to używam właśnie pudrów mineralnych. Do tej pory był to ten z La Roche-Posay, którego sobie bardzo chwalę. Teraz mam ten, co dzisiaj kupiłam z Eveline i mam jeszcze z Sephory, ale z Sephory to jest podkład mineralny. Chociaż ten z Eveline chyba też. No i tak sytuacja wygląda. Po mineralnych nic mi się nie dzieje, to po pierwsze. A po drugie, ostatnio Wam pokazywałam, że zakupiłam sobie na koniec roku podkład z wyższej półki, z Fenty Beauty i on jest beztłuszczowy. Ostatnio go raz użyłam, ja więcej coś o nim powiem w osobnym filmie, ale użyłam go pierwszy raz ostatnio i chodziłam w nim calusieńki dzień i słuchajcie, świetnie się rozprowadza, wszystko ładnie, pięknie. Jest beztłuszczowy i nic mi po nim nie wyskoczyło, a chodziłam w nim cały dzień. Żadnej guli, żadnego wyprysku, nic nie miałam. Także no to jednak, jak ktoś ma taką wrażliwą na takie ciężkie produkty yy, cerę, to, to robi różnicę. Także ja się już yy, cieszę się, że odkryłam te <laughs> bezolejowe produkty. No Fenty Beauty nie należy do tanich, ale znalazłam też coś tańszego i sobie też zamierzam się zaopatrzyć i będę używać jedno i drugie. Zobaczę, chcę, żeby porównać, jak to się produkty mają do siebie i jak to cenowo właśnie wygląda. No i tak właśnie chcę porównać, czy, czy wiecie, te produkty, ten tańszy i ten droższy z Fenty jest super ekstra, obydwa. I jak to się ma do ceny, czy, czy, czy naprawdę jest konieczne płacić wyższą cenę, żeby ten produkt był dobry, czy za niższą cenę też bezolejowy produkt może być dobry. Chcę sobie takie porównanie zrobić, bo, bo jeżeli będzie ten tańszy ok, no to oczywiście, że będę używać tańszego. Natomiast póki co Fenty Beauty zrobił na mnie wrażenie właśnie takie, że nie wysypuje mnie po nim. I będę go teraz sobie częściej używać, żeby właśnie sprawdzić, tak przetestować, no bo dopiero raz go użyłam, to wiecie, też za wiele się nie można wypowiedzieć, ale no pierwsze wrażenie zrobił na pewno dobre.
Minus tego wszystkiego jest taki, że jeśli chodzi o te tańsze produkty, takie, które można kupić w drogeriach typu Rossmann czy Hebe, no niestety one wszystkie są olejowe i mm, bardzo takie, wiecie, no obciążające, e, więc, e, więc ja się nie dość, że po nich świecę w strefie T, to jeszcze, to jeszcze właśnie mnie wysypuje i to jest minus, dlatego ja nigdy nie używam podkładów, nie używałam do tej pory, bo, bo po co mam się męczyć, po co mam się błyszczeć i po co mam później walczyć z wypryskami, po prostu nie używałam. Jedyne krem B B, po którym mnie nie wysypuje, to jest Stołpy, ale on faktycznie też nie jest tłusty, tylko jest taki no bardzo gęsty, taki wiecie, do skóry mieszanej, więc po nim mnie nie wysypuje. Ale no reszta to jest masakra. Masakra. No i tak sytuacja wygląda. Chciałam Wam o tym powiedzieć. Także jeżeli macie podobny problem, to spróbujcie e, podkładów albo właśnie takich kremów B B bezolejowych. Znaczy kremu B B przyznam szczerze, że jeszcze nie widziałam, ale nie szukałam też jakoś specjalnie. Na razie na podkładach się skupiłam. No więc są te bezolejowe i no tak jak dla mnie robi to różnicę. Dobra, więcej o Fenty Beauty coś nagram, jak go więcej poużywam. Natomiast teraz już się żegnam. Dziękuję Wam za ten wspólny dzionek. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaczki. Pa, pa!